Cześć! Witam wszystkich czytelników portalu G T A Site, zarówno tych, którzy dopiero do nas dołączyli, jak i tych, którzy są z nami właściwie od zawsze. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to nasza strona zyskała nową szatę graficzną i została usprawniona, żeby przeglądanie artykułów było jeszcze bardziej intuicyjne. Ja jestem Kaz i dzisiaj oprowadzę Was po naszym portalu. Przede wszystkim najważniejsze odnośniki zostały przeniesione na samą górę strony, żeby w każdym momencie był do nich łatwy dostęp. Od teraz w ciągu kilku sekund przeniesiecie się na forum, do sekcji pobierania, gdzie znajdziecie najpotrzebniejsze modyfikacje do waszego G T A, w krótkim czasie sprawdzicie obecny skład redakcji G T A Site, wypełnicie formularz kontaktowy, jeżeli macie jakieś pytania oraz przejdziecie do naszej strony na Facebooku i grupy na Social Clubie. Żeby trochę rozładować napięcie przed pełną emocji rozgrywką waszą ulubioną odsłonę G T A, sprawdźcie sekcję najlepszych memów, które są teraz dostępne ze strony głównej, lub zbierzcie ekipę do grania za pośrednictwem Shoutboxa, który teraz również jest przystosowany do jak najwygodniejszej obsługi. Gotowi? No to zaczynamy! Na panelu z lewej strony ekranu wybierzcie swoją ulubioną odsłonę serii, rozwińcie suwak i przejdźcie do interesującego Was tematu. Znajdziecie tutaj najważniejsze i dokładne informacje z danego segmentu oraz odpowiedzi na nurtujące Was pytania. Jeżeli potrzebujecie dodatkowej wiedzy, to zamiast scrollować na samą górę strony, kliknijcie odnośnik do kolejnego poradnika. Wiemy, jak bardzo irytujące jest szukanie jednej konkretnej rzeczy pośród masy innych informacji. Dlatego usprawniliśmy poruszanie się po większych artykułach, dodając spis treści, dzięki czemu możecie przenieść się do interesującego Was elementu, a po zapoznaniu się z nim wrócić na samą górę. Wszystko w jednym miejscu, wygodnie i przejrzyście. Pamiętajcie o zarejestrowaniu się na stronie. To trwa dosłownie chwilę, a zyskujecie dzięki temu dostęp do quizów, komentowania artykułów czy shoutboxa. Polubcie naszą stronę na fejsie, żeby być na bieżąco z najnowszymi informacjami i zasubskrybujcie również nasz oficjalny kanał na YouTube. Na dzisiaj to wszystko. Dajcie znać, jak podoba Wam się nowa odsłona portalu i mamy nadzieję, że usprawnienia wprowadzone na stronie znacznie ułatwiły Wam poruszanie się po niej. Dzięki wszystkim za uwagę i życzę miłego czytania. Cześć!